Nawinę, rap, hip-hop tak, hip-hop, rap i nawinę, siema, La Wiktoria, siema tu, nowy numer, wszystko będzie to w to, wciąż na bitach, robię rap i będzie więcej, nowy beat i nowe teksty, wchodzimy w to, rap zawsze tu będzie, rap zawsze tu będzie, na te bity siema tu rapuję, ciągle to słyszycie, nowy rap i wersy, tu nawinę siema więcej, tego rapu, no i tekstów, elo ciągle rap i nowe numery, elo to jest to. Na numerze robię więcej, siema tu, robię więcej tek wokali, no i teksty, wchodzę w rapie, będzie więcej, robię więcej tego tekstu, wchodzę w rymy i rapuję, ciągle będzie tak numery. Czy robię to bez przerwy, pracuję dla ciebie, rano, po południu, wieczorem tym rymem. Siema, to jest takie wahadeło, wahadło to zegarek i macha się, macha się i popatrz godzina to przekaz i to wskazówka duża, mała, przechodzi zegarek, rapuję o tym numer, przechodzi zegarek, góra, dół i popatrz po całej tarczy, nowy rap i miasto, nowy rap i hip-hop, siema to wszystko, dobry rap i więcej, siema to rapuję, na wersecie tu, siema to rapuję, nowy beat to wszystko, elo zawsze będzie, nawijam siema beat i o tym sprawdzacie, przesłuchacie, przesłuchacie słuchaczom. Dziękuję, że nie odchodzicie i słuchacie tego rapu, że nie odchodzicie, że dacie mi szansę nawinąć te wersy i dla was. To publika, dobry rap, publikami. Nowy rap to wersy siema, dobry rap i teksty. Wchodzimy w to, nowy rap i miasto, elo. To na rapie ciągle słyszycie, nowy rap i miasto, siema to będzie, nowy rap i wersy, gdy robię beat, słyszycie numery. Wchodzimy w to bez przerwy jak zawsze, na bitach robię te wersy i rapuję, to wszystko na bitach, robię te numery, elo to. Sprawdź, sprawdzajcie nowy rap, elo tu na wokalu, siema tu, nasze traki. Wchodzimy w dobry wers, dobry bębny. Czekacie na te nowe numery, to więcej. Czekacie na beat, czekacie na dobry rap i więcej. Siema, dobre wersy, to rapuje numer. Sprawdzacie nowy rap, sprawdzacie numery. Siema, dobre wersy, więc rapuję także. Na dobrych bitach robię to numery. Nie skończyłem, nigdy z rapem nie skończyłem. I, i, i kropka, i tak, i to nowy numer hip-hop i i z kropeczką i ten rap i nowe wersy kropeczki to nad i literka i kropeczka i zobacz więcej nowy rap. Wersy takie profesor mówił, Miodek profesor zawsze trzeba wys, Mówić. Tak zawsze w języku polskim, zawsze wszystkie te słowa w języku polskim zawsze było i jest. Całe życie nawijane takie słowa wy. Wysławiamy się, wysławiamy się, tak kochanym naszym językiem słowa i literatura. Mówcie pełnym zdaniem, tak budujcie apostrofy, nowy rap, apostrofy, dobre wersy wszystkim ludziom. Noś całe życie, dobry numer, no i teksty, wchodzę w to, wchodzę w beat. Siema i rapuję, czy robię beat, czy robię rap. Elo, nowe flow, na numerze, zobacz ciągle beat. Elo na freestylu, siema, nowy skill. Na tych bitach robię te numery, to wszystko w rapie to zrobię. Na numerze jestem tutaj. Słuchajcie, to będzie jutro dzień taty, siema wszystkim nowy numer. Elo to będzie, na rapie sprawdzajcie nowe numery. Wchodzę w ten beat, skille i sprawdzajcie nowy rap więcej. Polubiajcie nowy numer, siema. Ciągle będzie te wersy, nowy rap i sprawdzajcie. To dla wszystkich. Nowy beat, nowy rap tu będzie zawsze. Siema tu. Sprawdzajcie i rapuję. Gdy robię bity, nowe numery. Siema, dobry rap. I rapuję tutaj, na dobrych wersach robię te kawałki. Robię te bity, nowe numery. Wszystko dla bitu, wszystko w rapie zawsze. Siema zawsze będzie w rapie, ciągle słuchajcie. Słuchajcie, to robię, składam wers i będzie tu długie nowe numery. Siema zawsze tu jest tu. Na dobrym rapie tutaj jest siema. Na zawsze będą więcej traku i wersy. Na bitach siema rap. Dobre numery, na bitach siema dobry rap. Na te wersy, na bitach siema rap. Na te wersy, na bitach siema tak. Idę całe życie z Bogiem naszym, pierwszym dekalogu. Rodzima Dorota Chendryku. Mamie Dorocie naszej rodziny, mamy Dorota Chendryku. Wykocy salamy, lewy goci, będziemy martwić siostry, skoro ziemu witacie cygańskiej, ani naszej, aż naszej rodzinie Marcie. I dla wujka Grzegorza, czy będziemy martwić siostry wszystkim, dla wujka Ziemowita, naszej Ani z rodziny i dla Krzysztofa i Ani wszystkim. Na te traki, wszystkim na ten rap. Siema, ciągle będzie beat. Elo, słuchajcie, nowy rap tu jest, siema, ciągle na bitach robię, siema tu na wersecie robię beat i tu jest na rapie. Siema, ciągle będzie numer, to wszystko na rapie składane. Nowy rap, nowe wersy, to wszystkie kawałki dla was, nowy rap tu będzie. Elo, słuchajcie, nowy rap tu składam na sekundę, elo. Siema, ciągle robię bity, to wszystko na rapie. Nowe wersy sprawdzajcie, ciągle mamy te skille i rap, to wszystkie nowe wersy tu. Na rapie to jestem w grze. Na rapie, słuchajcie mnie, na rapie. Przekaz, dobra, posłuchajcie, słuchajcie tego gracza, co robi nasz rap, więcej rap. Siema, to na winę, składam wersję rodzinie, wszystkim rodzinie naszej Polsce, kane papieża Pawła drugiego, Benedykta szesnastego. Dla Ukrainy zawsze będzie rapowany dobry numer, to wszystko Wierzę sobie, wiem zawsze, kochany nasz Bóg, całe życie wiara, pisząc dekalog nasz różańc, kochany, serce służące i koronkę to mi się Bożego ma. Mieć cudowne całe życie i chcę o tym robić nawikę, robić hip-hop i zajawkę, pasji, rap, siema, tu rapuje numer. To wszystko na bitach, siema, to rapuje nasze wersy. Elo ta zwrota, na bitach robię, to ciągle to mamy, na bitach robię więcej tego rapu, siema i beat, dobry rap i wszystkie nuty, siema to ciągle, jestem dla was, słuchacie, ciągle gadam, gadam w rymach, gadam w rapie, muzyce, gadam zwrotki, gadam hip-hopem i wszystkie numery, siema tu, rapuję ciągle beat, elo to będzie nasze bity tutaj, siema, ciągle będzie ta zwrota, na bitach robię rap. Siema to rapuję, nowe wersy, sprawdzajcie, nowe bity, elo to rap, ciągle mamy te kawałki, elo sprawdzajcie, nowe wersy to bity, nowy rap, siema tu rapuję, słuchacie, skille, no i rap, to wszystko na bitach robię, więcej tego rapu, góra, dół i wszędzie dookoła, całe miasto, całe białostockie, ten rap, góra, nasz dół i nasz dom, jeden rodziny bloki. Sprawdzajcie nowe wersy, robię to dla Julii Krupy, lubię te wersy robić, posłuchaj tego hip-hopu, dlaczego nie chcesz mieć, mieć kontaktu ze mną, chciałem zawsze mieć tam kontakt, nie ma, nasze kontaktu rapuję, ciągle tak będzie ten numer Wiktorii rodzicom twoim, siema, nowa zwrota, wszystkie dobre sekundy, robię rap dla wszystkich, robię rap Wiktorii, siema, nowe bity, elo, dobre wersy, rapuję, no i więcej, siema, ciągle to będzie, w rap grze nowy wers i będzie tutaj, siema rap i więcej nowych nut, siema tu, elo, czy robię więcej tego bitu, czy robię te kawałki, elo, dobry rap i nawinę te wersy, siema, dobry rap i te numery, to wszystko będzie rap, to wszystko na wersecie będzie tu, siema, tu rapuję, nowe wersety będą, siema, na bitach to robię, elo, zobacz ten numer, no i zwrota, gdy tworzę rap, gdy ciągle mam beat, gdy nawinę wersy te, posłuchajcie nowy beat, posłuchajcie, siema to rapuję, nasze wersy, siema tu, na numerach będzie więcej, to wszystko i kawałek i teksty, to wszystko na numerach, to wszystko na tych bitach, siema rapuję, nasze teksty, wchodzę, nowy rap i bity, elo ciągle to rapuję, nowe wersy, gdy mamy te kawałki, nowy rap, to wszystko będzie. Wchodzę w beat, wchodzę w rapie i na rapie. Nowe wersy, sprawdzajcie tak. Na rapie ciągle jestem w tej grze, jestem dla was, słuchajcie nowe teksty, rap, teksty, wersy i bity, siema tu. Rapuję nowe bity, tutaj są, siema.
Gdy rapuję nowe wersy rap i nasza wena. Gdy mamy te bity, gdy mamy te numery, siema to więcej one są, one są, siema tu, one grają to tętni. Z duszy me i duszy naszego serca, dusza, serce i wersy, siema, dobry rap, tu jest to wszystko. A Wiktorii zawsze będzie dobry rap i kawałki, siema. Ciągle robię więcej, dobry rap, dobre wersy, rap, gra muzyka, siema. Nasza liryka, wchodzę w te bity, wchodzę jak tu będzie. Zawsze było całe numery, to wszystko w rymach, to będzie długie. Nowe wersy i rapuję. Ciągle mamy to wersów mnóstwo, siema, sprawdzajcie nowe wersy tutaj. Na bicie, na płytotece, na albumie. Siema, nowe wersy. Robię kawałek, ciągle słyszycie to. Wersy me, wersy nasze, ciągle miłość składana w wersach o życiu, o Bogu, tak to kochana się wiara. I na, jesteśmy katolikami, całe życie jesteśmy katolikami, całe życie chrześcijanami jesteśmy, całe życie jesteśmy, całe życie całego życia. Nowy rap, od tym hip-hop nawijany, właśnie chrześcijanami jesteśmy i nasza kochana religia. Tak do szkół zawsze powinna być szkoła, zawsze powinna być w szkołach i być. Ksiądz przychodzi do dzieciaków do klasy i zawsze mówi, zawsze tak mówi o Bogu, zawsze i mówi to dzieciom wszystkim Bogu, zawsze znajcie naszego kochanego Pana Jezusa, to nasz Zbawiciel i Pan, to nasz Mesjasz, kochany Pan Bóg, to nasz Jezus Chrystus, to nasze zbawienie i nasza droga, którą kroczymy, tak zawsze będzie. Nowy rap i wszystko na pętli. Siema, rapuję dobre wersy i rapuję. Siema, ciągle robię te wersy. Na dobrym rapie tu będzie nowy rap i dobre wersy. Sprawdzajcie nowe numery na miksach, na D J C, siema, dobry rap i to zawsze tu będzie. Na bitach robię te wersy i rap. Siema, ciągle robię te wersy i nawinę. Siema, rapuję nowe wersy i robię. Elo, ciągle rapuj i nagrywaj, ciągle rapuj i nagrywaj, ciągle z pasji to. To jest szósty miesiąc, czerwiec i siódmy, lipiec będzie. Siema, to nowe numery, to będzie rap i dobre wersy. Na membranie siema, to ciągle jestem tu. Elo, zawsze sprawdzę cię numery, te decybele, dobry rap i kawałek, siema. Ciągle mamy beat. Elo, sprawdzane nowe wersy. Siema, na bitach robię teksty i rapuję. Siema, dobre wersy, robię te teksty. Elo, to zawsze będzie. Na dobrych bitach robię te numery. Siema, dobry rap i nowe wersy. Elo, sprawdzę cię numery. Siema, nowy numer tu, na bitach robię więcej. Na rapie będzie numer. Wszystkie kawałki to będą. Siema.
Po rapowe nowe wersy i to wszystko. Siema, dobry beat, rapuję i robię. Siema, ciągle jestem tutaj. Na wersach będzie numer, elo. Na rapie to robię, siema, dobre bity. Robię te kawałki na dobrych bitach. Jestem w tej grze, robię rap i dobre wersy. Elo i teksty, robię rymy. Siema, to rapuję nowe wersy. Elo to rapuję, gdy nowe wersy to robię. Na dobrych bitach to rapuję, siema ciągle, słyszycie? Nowy rap i wersy, siema to ciągle. Rap gram, nowy rap, ciągle o tym tętni, dobry rap, dobre wersy, się nawija. Czy robię ciągle beat, czy robię nowy beat? Siema to ciągle będzie noise kill. Na rapie ciągle, siema to jestem. Na bitach zrobię numer, te wersy. Tak, wena i beat, siema to rapuję, nowe wersy, siema noise kill. Na bitach robię te wersy, słuchajcie, nowe bity. Wchodzę w to, wchodzę w to, bez przerwy. Na rapie. Oto witaj, oto witaj, przepraszam, wspomniałam mnie. Przecież masz chłopaka, jesteś w związku, siema. To jest nowy rap, nowe wersy. Tutaj rap i nowe wersy, masz chłopaka, jesteś w związku, to wasz jedyny związek i nie, ja nie wspominaj o mnie, ja nie chcę być tym drugim, nie chcę drugi związek, nie. Druga tylko jedna dziewczyna, jeden chłopak i nowe wersy, nasze bity, nasze wersy. Siema, dobre wersy, rapuję teksty, wchodzę na rapie, tu jestem, siema. Ciągle nowe wersy, na bitach siema rap, no i numery, na bitach siema rap i nowe wersy, na bitach dobry rap. Elo, to wszystko, rzemiosło, wersy, siema i hip-hop, siema, dobre wersy, rapuję numer, siema. I zawsze to będzie, na dobrych bitach to rapuję, dobre numery, siema, nowe nuty, siema i jestem na dobrych bitach, robię te kawałki, elo, sprawdzajcie, nowe numery, to wszystko na bitach robię więcej tego rapu, siema tutaj będzie zawsze, na nowych bitach robię więcej tego rapu, siema. Dobre numery, to wszystko na bitach robię, siema tu. Nowe wersy robię jak nowe bity, to sprawdzajcie, nowy rap. I to będzie, słuchaj, ciągle wersety robię, nie ma przerwy nigdy, tylko rapuję i piszę, hip-hopuję. Siema, dobre wersy i rapuję, ciągle bity, dobry rap. I rapuję numer, to wszystko na bitach, robię kawałki, elo dla was, siema tu. Na numerach będzie zawsze, na numerach będzie to. Nawijamy, siema tu. Na numerach będzie więcej. Siema, dobre wersy to rapuję. Ciągle beat, nowy kawałek i teksty. Wchodzimy w to, wchodzimy w rap, wchodzimy i mamy ciągle nowe teksty. Wchodzimy na bitach, wchodzimy. Nasza scena hip-hopowa, koncerty i bity, nowy rap. Siema, to wszystko na bitach rapuję, to wersy, elo.
Zawsze. To będzie wers, to będzie beat, siema, tu rapuję. Nowe wersy i rapuję i nawijam te numery. Wchodzę w ten rap, wchodzę bez przerwy, siema, to rap i nasze teksty. Wchodzimy na rapie, słyszycie, dobra nuta, zawsze tu będzie. Nawijamy, siema tutaj, na rapie będzie zwrota. Na rapie mam ten wers, mam ten wers, mam ten wers, elo i teksty. Wchodzimy na te bity, siema. Dobry numer tu, na rapie wiosenno-letni klimat gra, Chopin gra, akustyka gra, pianino, rap i hip-hop teksty, siema, dobre wersy, rap gra tu, na dobrych wersach to będzie zawsze, na dobrym rapie, elo, słyszycie, ciągle ten beat i numer, siema, ciągle bity, wersy i wszystko, na rapie pozostanie, na bitach siema tutaj, na bitach robię numer, to wszystko na rapie za zwroty. Wchodzę w te teksty, słyszysz, wchodzę i nielegal, wchodzę na bity, wchodzę, siema i bit numer. Na zawsze nowe wersy, na zawsze przekaz, nowe teksty, na zawsze w rapie, na zawsze w bitach, siema. Ciągle jestem tutaj, na rapie jestem z wami, ciągle tak nielegali, nielegali hip-hopem, La Wiktor siema, dobry numer to wszystko i robię, siema, dobre bity, elo to rapuję, dobre wersy, elo nowy numer to wszystko, na rapie to będzie, siema, dobry rap i nasze teksty, wchodzimy w beat, wchodzimy i słyszysz dobry wers, elo i się robi, na numerach znowu rap, na numerach dobre wersy, siema tutaj, na wersach tu robię to, elo będzie, robię rapem, nowe wersy, siema, dobry beat to robię i kawałek, elo dobry rap to morza, oceany i statek, pływanie i numer, siema, to robię ciągle wersy, elo to dla wszystkich, elo ciągle na bitach, robię więcej tego rapu, ciągle jestem na winę zwrotę tutaj, na winę siema bity, wchodzimy na numerze, wchodzimy bez przerwy, na rapie ciągle jestem w grze, elo zawsze będzie to, na rapie nowy numer, wszystkim Wiktorio, siema nowy numer, rapuję i tobie, elo to będzie dobry rap i numer, to wszystko sprawdzę cię i robię, nawijane siema więcej, dobry rap i dobre teksty. Na bitach siema to ciągle mam, to na bitach robię, siema i wersety, robię te bity, ciągle mamy, robię to nielegale, siema i bit to robię, na bitach zrobię numer, wszystkie składane rymy, składane i bity, siema to jestem, na rapie będzie więcej, elo.
Słuchajcie tej nuty, to wszystko dla Wiktorii, wszystko tobie i twoim bliskim tobie. Siema, to rapuję dla ciebie do numer to Wiktorii, siema numer, siema Wiktorio i rap, siema i teksty, wchodzę w beat, dobry rap, to sekundy nowy numer. Siema, to rapuję wszystkim ludziom w gwarku i chcę was zobaczyć, tęsknię z tobą Wiktoria, brakuje mi cię, myśl o mnie Wiktoria, myśl, myśl o tobie Wiktoria i tęsknię, brakuje mi ciebie Wiktoria i tęsknię za Mariuszem Wiktoria i brakuje mi ciebie i tęskni za mną, nawijam ten rap wszystkim ludziom, siema kochanemu Bogu, zawsze będzie wers Bogu, pisze się kolor gdzie nasze teksty i rap, siema, tu będzie nowy numer, elo. Zawsze to rapuję, na dobrych wersach robię te numery, siema, ciągle jestem w grze, na rapie, nowe wersy tu, siema, ciągle robię numer, to wszystko w rapie, nowe bity, robię te kawałki, robię membrana, siema, dobry rap wszystkim, nowy numer się Bogu, nasz pieśń mam do Cindryku nasze, rodzinie wujkowi Czesława, Marysi nasze rodzinie, Marty naszej rodzinie i naszej rodzinie wszystkim lat, tak, dla wujka Ziemowita, naszej cioci Ani, tak, cioci Ani naszej, dla Krzysztofa i Ani naszej rodzinie wszystkim, nawinę siema, dobry rap. To wszystko na bitach, to wszystko nowy rap. Siema, no i zwrota, więc rapuję dobre wersy. Rapuję i robię dla was wszystkich to przekazem. Robię rap i nowe numery. To wszystko na bitach, siema, dobry numer tutaj. Elo, dobre wersy, rapuję, no i robię. Siema, dobre wersy, rapuję, no i zrobię. Siema, dobre wersy, rap gra i tutaj, na dobrych bitach. Siema, to rapuję, na rapie muzyka, siema, no i zwrota. Będzie ten rap, będzie więcej, to rapuję. Nawijam, hip-hopuję, siema, tu dobry numer sprzęt. I dla Polski kochanej, tysiąc pięćdziesiąta szósta rocznica Chrztu Polskiego, siedemdziesiąta siódma rocznica Bitwy Warszawskiej, sto lat sto pierwsza cudowna Wisu i kochane. Nasze kochane Polsce, sto pierwsza cudowna sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości, pierwsza cudowna sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, nasza Polska odzyskanie niepodległości to druga, pierwsza rocznica była nasza Polska, kochana, odzyskanie niepodległości to druga rocznica, odzyskanie niepodległości to trzecia rocznica, bo, bo teraz jest odzyskanie niepodległości, nasza kochana Polsce, nie było sto dwadzieścia lat na mapie Swojej Polsce, Polsce nasi misjonarze, misjonarki wszystkim, księże ile biskupów naszych, parafianom, parafian, wszystkim nowy numer, rap zawsze tu będzie, rapuję, nawijam, hip-hop, zawsze tutaj jest te wersy, więc rapuję, nawijam, hip.